napić, bo się nagadałem w poprzedniej grze. Dobra, lecimy.
Waste not a minute.
Maczeta na start. Na Lee Sinie. Wiem, że można grać też z Doranem, ale ja nie preferuję po prostu. Dobra, co do drużyny. Ahri na midzie. I ja Lee Sinem w dżungli. Blitzcrank support. Corki AD carry, Jayce top u nas. Varus AD carry u nich. Teemo na midzie. Nasus w dżungli, Jax top, Leona support. Także dwa całkiem fajne teamy w sumie nam wyszły. Zaczynamy z E zazwyczaj, przynajmniej ja tak wolę. Można też z Q zacząć. Kwestia, co tam wolicie na pierwszy poziom. Jak sobie zagracie tam parę gierek tym Lee Sinem, to będziecie wiedzieć, o czekajcie, bo moja drużyna chce inwadować, patrzcie, ja wziąłem E, no nie pomyślałem, mój błąd. Ale widzę, że moja drużyna nawet mnie nie potrzebuje, no widzicie.
End your senses.
Także, good job. Za bardzo się zagadałem i widzicie, nie zauważyłem tego. To jest taki właśnie troszkę minus zrobienia tych poradników, bo mam mały kontakt z moją drużyną.
Master your
Skupiam się na sobie i na gadaniu. To jest troszkę minus tych moich poradników. Ludzie, którzy grają ze mną, są troszkę. Brakuje mi słowa.
We must.
Troszkę poszkodowani, o. Okej, co do skilli. Q, wysyłamy falę.
I will.
Takiej mocy. Piu. Na sporą odległość. Macie znacznik. I później drugi raz używamy tego, by doskoczyć do kogoś z kopniakiem. Teraz E, w sumie powiem o E, bo teraz je wziąłem. E to używacie, znaczy robicie takie stąpnięcie łapą i zadajecie obrażenia pobliskim celom, plus odkrywacie niewidzialne jednostki, także jakieś tam Eweliny, Twitche, nie wiem kogo jeszcze, jak jeszcze przeczytacie, odkrywacie.
We do what we must.
Także fajna opcja. Na drugi raz macie spowolnienie przeciwników oraz oczywiście minionów.
Act free without.
Aha, co do pasywki, bo to jest w sumie bardzo ważne. I tutaj właśnie tak się odróżnia słabego Lee Sina od dobrego. O, czekajcie, tutaj była zamiana, to jest Teemo Top. O proszę, to zadziwili mnie. Zobaczymy, co im z tego wyjdzie. Kto tam jest w dżungli? Nasus. Może go spotkam na redzie. Zobaczymy.
A, haha, Nostradamus, Nervarien, no to chodzi. O, ma Ghosta. Mam go, ładnie, fajnie to wyszło. Tylko że Teemo już tu schodzi, ale ja mam tego. Użyję sobie Potiona, tak dla pewności. O, może go zamkniemy? O, szkoda, że ten czar mnie trafił. Jakby to trafiło, to myślę, że moglibyśmy chociaż mu spalić flesza. To by fajnie wtedy było. Ale no cóż, nie zawsze to wychodzi. Aha, no właśnie, o pasywce. Teraz się zaczęło robić akcja. Każde użycie skilla daje nam dwa kolejne autoataki mają większy attack speed. Plus zwraca nam energię. Trafisz? Trafisz nawet z tego. Ja sobie wezmę te creepy, bo on chyba ich nie weźmie. Dobra, weźmie, okej. Wracamy. Zwiększa nam attack speed na dwa autoataki, także po każdym autoataku, zauważycie to, jak ja to robię, że po każdym użyciu skilla daję dwa autoataki. Zawsze coś takiego trzeba robić. Kurczę, spróbuję jeszcze raz tego Jaxa. Jak mi się teraz nie uda, to już koniec. Troszkę za bardzo męczę go, ale no niekiedy tak trzeba taką presję po prostu na kimś budować. Tutaj jest ward. Od razu pokażemy, że mogę skoczyć sobie do warda. Tutaj bardzo fajna opcja. Poczekam na jego stuna. Skoczę do niego, spowalniam go i zabijamy. Super. Ładnie nam to wyszło. Bardzo, bardzo jestem zadowolony z tej akcji. Mam teraz smite, mogę go użyć, także sobie pójdę jeszcze na wilki i się cofnę dopiero. Co my tutaj będziemy chcieli? 400, ok. To czekajcie, pójdę sobie jeszcze na wraith, bo mi się to nie kalkuluje. Będę chciał 400 plus 950 na 2 do rany. Coś takiego będzie. 950 plus 400 to 1350, także sobie wraith wezmę jeszcze, zaraz się będę pojawić i spadam do bazy.
Atone.
I będzie ok. Tak, będę grał z Sightstone'em teraz. Aha, no i każdy auto tak nam zwraca energię. No i tutaj właśnie... Dobra, sprzedam tego potiona. Nieważne, nie ma czasu. Co chciałem powiedzieć? Aha, no że po każdym tym autoataku musicie używać tego oczywiście tych skilli, żeby ta pasywka była cały czas być aktywna. Żeby robić wykorzystanie wszystkich swoich skilli po prostu. Całego swojego skillsetu, wszystkich swoich możliwości. No i to odróżnia właśnie dobrego Lee Sina od przeciętnego, że tak powiem. Gdyby jakieś runy.
Waste not a minute.
To są takie typowe jak na AD carry tak naprawdę, tylko bez lifestealów gram. Będzie wszystko pod poradnikiem.
Aha, czekajcie, bo nie powiedziałem o W w ogóle. W. Dajmy shielda. Jak już tam pokazałem tutaj, że mogę doskoczyć do warda, także to wam jeszcze później pokażę w lepszym wydaniu. No, mogę w niego Q rzucić. Polasthituję sobie tutaj. Nie ma naszego Corkiego, także no, wiecie, to wieża by to zniszczyła, także nic nie traci po prostu ten Corki, a ja zyskuję, także nikt by tego nie zebrał, ja mogę zebrać, czemu by nie. Postaram się smoka teraz zrobić, tak na szybko. Mam szósty poziom, mam dwa levele więcej od tego Nasusa, także naprawdę jestem bardzo, bardzo dużo do przodu. Powinno mi się udać. Albo i nie. Tu, spadamy tam. Spotted, niestety. Dobra, wezmę sobie wrajty. Muszę się uleczyć tutaj sporo. Pójdę na jego blue, bo Nasus w siódmej minucie będzie miał jego blue będzie już aktywny tam. Czy ja tu się w ogóle wyleczę? Okej, co do tego W, bo cały czas urywam swoje myśli, bo jest taka całkiem, całkiem, całkiem sporo akcji mamy tutaj. Daję na tą tarczę, tak jak już wam pokazywałem. Plus, plus. Jeśli użyjecie drugi raz W, to dostajecie Lifesteal oraz Spellvamp.
Steps.
Tutaj też taka fajna sztuczka jest na tym, na W, że możecie zesmajtować miniona i wtedy to was leczy.
Do what we must.
Bo są to obrażenia magiczne. A raczej nie magiczne właściwie, to są obrażenia true, ale i tak nas to leczy, także chcemy coś takiego kiedy sobie używać, w niektórych sytuacjach oczywiście. 12:30 ich blue. Zapiszemy sobie to. Kurczę, nie jestem pewien, czy coś tu możemy zrobić, wiecie? Jeśli Blitzcrank jakoś wciągnie. Czekajcie, ja może sobie zrobię tak. Czy ja tutaj doskoczę? O, widzicie, to mi się podoba. Uff, byłem pewny, że to doleci. No niestety, przeliczyłem się. Także przyszedłem tak, że nie widzieli mnie tutaj na wardzie, także to całkiem fajnie to wyszło. Tak, dokładnie tak. Tak, tutaj zapytanie jest, dokładnie leczy nas. Tak samo jak macie włączone W dwa razy i użyjecie tam E lub Q, to też wam dodaje wam życie, też was to leczy. Jeśli się nie mylę, czekajcie, teraz nie jestem pewny, czy na pewno dobrze mówię. Także może lepiej odwołam to, bo nie jestem pewny. A później będzie, że głupoty gadasz. To nie jestem pewny, ale czekaj, zaraz to w sumie stestuję, bo nie, teraz jestem ciekawy w sumie tego. Skoro mam full HP, no to tego nie sprawdzę. Ahri się cofnęła. Dam jej znać, żeby sobie przyszła tu do mnie. Okej, Nasus był na wrajtach, także na pewno poszedł teraz na swojego reda. Także przynajmniej wiem, gdzie jest ich. Uuu, zabrał mi blue.
Quiet steps.
Czas nie waga, krwi wymaga. Idziemy kopać Nasusa.
A, znaleziony! Skopany. Moich blue się nie bierze, kolego. Nie bierze się ich.
Extend your
Zostawia się dla nich. Inseka, no zaraz będę miał Sightstone'a, także teraz tutaj zaprezentujemy sztuczki. Bo Lee Sin jest ogólnie bardzo taką postacią, którą można robić sztuczki. Cyrkowiec strasznie dużo skacze, więc no naprawdę ma dużo, dużo możliwości, dlatego jest jedną z najbardziej skillowych postaci, że tak powiem. Że nim naprawdę trzeba być ogarniętym. Kupujemy Sightstone'a.
Extend your senses.
Jakieś jeszcze potionkę sobie wezmę dwa. Lecimy na podbój. Damy sobie to na jedynce. Także kupiłem przedmiot, który no zazwyczaj pewnie go widzicie tylko na supportach, więc może być to dla was dziwne, ale jeśli będę sobie stawiał warda, to mogę od razu do niego doskakiwać. Także jeśli macie na przykład tutaj ścianę, chcecie uciec, uciekamy. To jest piękne. Chyba że trzeba być naprawdę ogarniętym, żeby to, wiecie, w pełnym potencjale używać tego przedmiotu, także radzę na początku zagrać sobie jakieś normale, czy coś w tym stylu, żeby się jak gdyby dobrze zapoznać z tym przedmiotem. Dopiero później
Master the enemy.
grać na jakichś tam rankedach itp. No, no to zagrałem teraz. Troszkę spanikowałem. Myślałem, że go nie zrobię. Użyję sobie teraz tych potionków. Kurczę, byłem pewny. O, coś mi nie wyszło teraz. No widzicie, ja też nie jestem aż tak dobry. Moim zdaniem przynajmniej. Żeby grać ze Sightstone'em. Znaczy ogólnie mało Lee Sinem raczej gram, ale coś tam potrafię i myślę, że na poradnik jest to wystarczająca wiedza. Myślę, że to mogę wam sporo ciekawostek przekazać. Ten, kto jest najbliżej smoka, tankuje go, czyli zbiera obrażenia. <laughs> 2 na 10.
Waste not a minute.
Dobra, mam już na tego. Chociaż nie jestem pewny, czy muszę go mieć już teraz. Zobaczymy, jak będę stał z pieniędzmi przy cofce. Zobaczymy.
Where am I needed?
Pójdę na bota, coś spróbujemy na bocie zrobić. Skoczymy do wardów, zawsze trzeba o tym pamiętać. Och, ładnie. Ładnie zagrała.
Where
Czy ja mogę tutaj coś zrobić?
To jest też taki kombosik.
Find yourself.
Shieldujemy go, przeżyje, super, fajnie nam to wyszło. I ładnie, ładnie to wyszło. To jest taka sztuczka, raczej nie sztuczka już w tych czasach. Że dajecie Q, dajecie dwa autoataki, dajecie kopniaka i dajecie znowu Q. Jest super, super combo, naprawdę. Że warto coś takiego potrafić. Na Lee Sinie są to tam, myślę, że podstawy grania na Lee Sinie, naprawdę. Takie rzeczy na pewno musicie ogarniać, jeśli chcecie grać na jako takim poziomie Lee Sinem.
Waste not a minute.
Bierz, bierz, bierz. Ja na Lee Sinie raczej nie potrzebuję tego, więc dlaczego ktoś miał tego nie wziąć za mnie? Czyli sobie się jak najbardziej to przyda mi. Koniecznie.
Master yourself.
Aczkolwiek szybciej wam się z blue regeneruje energia. Jeśli ktoś lubi bardzo dużo skilli używać, to może to blue brać, aczkolwiek myślę, że Jace go lepiej użyje.
I will atone.
Przynajmniej mam taką nadzieję i tak mi się wydaje.
Extend your senses.
Zasmajtujemy sobie tego. Uch, piękny smajcik. Nie wyszedł, niestety. Ale 13-1, no. 5-0. 14-1, no raczej. Myślę, że to będzie 20-minutówka, trochę szkoda.
I will.
No ale cóż. Buildzik zaprezentowałem, jak się powinno w early grać. Teraz co do butów w sumie, bo tutaj... Czekajcie, czy Ahri ma blue? Nie ma, o, ale za daleko, żeby go wziąć, także ja już sobie go zbiorę. Mam nadzieję, że nie będzie zła. Mam nadzieję, że nie. Co do butów? Można grać z mobilitkami, można grać ze swiftnessami, jeśli jest dużo spowolnień w ich teamie, jak najbardziej. Merców nie polecam, ze względu na to, że mamy golema, który już nam daje tego. O, szkoda, że nie miałem 11 przed tym, ale i tak go zrobię. Jak miał 11, to bym go zabił pewnie z samego kopniaka plus Q, nieważne. Postawię sobie warda, tutaj chcę mieć zawsze wizję. Jest ważny, ważny ward.
Quicken.
Może uda mi się tego Inseka jeszcze zaprezentować, mam jakieś 5 minut, myślę, że w 20 minucie będzie surrender.
Zobaczymy.
Quiet.
Może się uda. Wziął chyba tutaj golemy. Możliwe, że to Teemo wziął. Fajnego sobie tutaj grzyba postawił. Jeśli będziemy go dive'ować, może mieć z tym problemy. O, nawet tutaj grzyba postawił. No to ciekawie.
Find your center.
Ha. No i co? Uda nam się coś tutaj zrobić? Kolego... O! Nie zdążyłem! <laughs> Oj, chodź tu, <laughs> podejdź do mnie. O ty, no nieważne. Ale nie miałem zasięgu na Q.
For yourself.
No nieważne. Troszkę mój błąd. Mogłem to lepiej zagrać rzeczywiście, nieważne. Padł to padł, na co drążyć temat, nie? To jeszcze był grzyb, specjalnie w niego wszedłem. Dobra, możemy się cofnąć. YouTube. Weźmiemy sobie już ten przedmiocik, 600. Czy mają jakieś spowolnienia? Teemo ma spowolnienie, Varus ma spowolnienie, Nasus ma spowolnienie. Dobra, czyli sobie zagram Swiftnessy. Jakieś potiony jeszcze wezmę. Że teraz mam po prostu 3 wardy do skakania, także to jest bardzo, wiecie, bardzo komfortowa sytuacja. Jeśli mam jakąś na przykład ścianę tutaj, no to od razu ją przeskakuję za pomocą warda.
We do what we must.
Oczywiście jeśli nie mam cooldownu na moim W. Bardzo fajna opcja. O, ktoś tam chyba już AFK-uje od nich niestety. Także no, tak jak mówiłem, 20-minutówka. A jeszcze wziąłem punkt w E. No widzicie, coś spanikowałem podczas tej walki na redzie i kliknąłem E zamiast L-ki. No widzicie, co te emocje robią z człowiekiem.
Waste not a
Niby taki opanowany, a jednak... O Jezu, użyłem flesza? Co te grube palce? Oj, oj, oj. Oj, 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 nieładnie. Shieldujemy go.
Right.
Gram flasha na SC. Mam W pod S. Troszkę fail, ale cóż. A jak bierzecie jakieś turety, to zawsze robicie to samo. Używacie skilla, dwa autoataki, znowu używacie skilla. Nie inaczej. Co on robi? Uff, ale grab. Przeleciał koło ucha. Zshieldowałem, no ale nic z tego raczej. Zabijamy, zabijamy. Mordujemy wręcz. A, nie zdążyłem go kopnąć. To był właśnie... Ale jednak zginął, dobra. To był, powiedzmy, insekt. Nie do końca. Chodzi o to, żeby postawić warda za kimś i go kopniaka w swoją drużynę. I reszta drużyny go killimy. To jest taka sztuczka.
Team has destroyed.
18 minut koniec gry. No szkoda troszkę takiej gry, że jest na poradniku. No ale cóż. Myślę, że fajnie wszystko przedstawiłem. No niby staty są... Czekaj, znowu mi brakuje słowa, kurczę, nie mogę się wysłowić. No nie wiem, dobre są staty, nie pamiętam słowa, nieważne.
Worry not.
Bierz, bierz, ja tego nie potrzebuję. Nie bój się. Jakieś staty są pokazowe, coś w tym stylu, takiego słowa potrzebowałem, ale coś innego miałem w głowie. 1900 chyba kosztuje Age, z tego co pamiętam cena, także brakuje mi troszkę.
Master your
Tutaj weźmiemy sobie reda jeszcze. <laughs> Co tak pan słodzi? Proszę się nie poślizywać. No. Możemy sprzedać te potionki w sumie. I spadamy. Aegis.
Extend your senses.
Raczej minutka i mamy koniec gry. Spróbuję tego Inseka jeszcze zrobić, żeby wam to pokazać, jak to powinno wyglądać. Może mi się uda jeszcze to zrobić w tej grze.
Where am I needed?
Zobaczymy. Can we finish? Myślę, że 30 sekund będzie surrender. Także też tutaj po prostu pokazałem, jak grać Counter Jungle. Zebrałem sobie wszystko szybko moje buffy. Poszedłem na ich buffa i nas po prostu strasznie do tyłu był. No czekajcie. O, nie trafiłem, no to zrobiłem Inseka. <laughs> To ja potrzebuję Q. Teraz będzie takim obiektem pokazowym. O, i tak właśnie wygląda Insek. No i mniej więcej tak to powinno działać.
Do what we must.
Że wykopuję go, później, nie wiem, Blitzcrank go podbija, coś w tym stylu i jest martwy taki Jax. Jeśli bym coś takiego będzie zrobił gdzieś tutaj na środku, wpadłby w naszą czwórkę, to koniec.
Waste not a minute.
Także mniej więcej to jest taka sztuczka, tylko że żeby ją wykonać, to też trzeba troszkę umiejętności już. A ładnie zrobiliśmy z Ignite'a. Te korki tam wlatuje do bazy. Pod samą fontannę, co? Szalony. Smajtujemy sobie, czemu by nie? I koniec gry w sumie. Do następnego przedmiotu to byłby pewnie locket. No i później to już jest kwestia tego. Kwestia, co tam potrzebujecie.
Dobrym przedmiotem byłoby... Czekajcie, bo to jeszcze mordujemy coś. Jezu, uderzyłem Nexus zamiast jego. Więc byłoby 9-0, ale niestety się nie udało. Czyli GWP. Następnym przedmiotem byłby pewnie jakiś Omen albo Spirit Visage. Zależy, jeśli bym potrzebował Magic Resistu, to Spirit Visage albo Hexdrinker. Jeśli Armoru, to byłby to Omen. A później, nie wiem, może jakieś GA czy coś. Ewentualnie może Black Cleaver w sumie, jeśli chcecie mieć tam jakieś obrażenia. Dobra, dzięki za oglądanie. Cześć.